Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w różnicy w drzewie genealogicznym, pokolenie czwarte, biały płot. Jesteśmy na naszej cudownej wiosce i kochani, ostatnio wsadziłam tutaj tego totu stracha na wróble, ale to chyba będzie za duża pomoc. Nie, dziękuję. Okej, fajnie, dobra. To chyba będzie za duża mimo wszystko pomoc, to będzie bardzo nieuczciwe, że będziemy mieli tutaj tego pomocnika, ponieważ no, mimo wszystko nie możemy mieć tutaj żadnych usług, prawda? Więc to chyba by nie było tak, jak być powinno. Dobra, kochani, co my tutaj mamy? Mamy dwójkę dzieci, wspaniałe dzieciaczki. Domek nam się powolutku tutaj ogarnia. Co taki syf? Syf, kiła i mogiła, ty idziesz do pracy na 6 rano, za 4 godziny. Chłopie, chłopie, skorzystaj sobie i idź spać. No, także tak to chyba będzie musiało wyglądać. Idź tu, śpi, o, cacy, dobra. Okej, nasza Aurelka wstanie rano, będzie wszystko ogarniała. W tym wyzwaniu musimy mieć, w tym pokoleniu w zasadzie, co to jest? To było z aktualizacjami, tak? Powiem wam, że ja ostatnio naprawdę byłam wyjęta z Simsów, w ogóle wyjęta ze wszelkiego rodzaju grania i tak to wygląda. Zresztą pisałam wam ostatnio, nie? Będę się starała, żebyście otrzymywali tutaj rozrywkę, ale może być ciężko. Dobra. Tak, w tym pokoleniu powinniśmy mieć co najmniej, przynajmniej czwórkę dzieci. Mamy już dwójkę, każdy z nich musi osiągnąć chociaż jeden poziom maksymalnie, aby przejść do kolejnej grupy wiekowej, także będzie ciekawie, to na pewno łatwo nie będzie. Mam nadzieję, że będzie w miarę dobrze. Dobra, mamy trzecią, piesek tu sobie śpi, tutaj dzidzia śpi, dobra, jest w porządku. A ty maleńka, nasza Charlie. A, ty, czyli ty na spokojnie, ja się nie martwię, możesz przejść do następnej grupy wiekowej, także bardzo z tego powodu się cieszę. Tak, a umiesz chodzić? Czwarty poziom, czyli to jest chyba już to, że może ona sobie chodzić, wiecie, do góry i na dół, nie? Tak mi się kojarzy. Chodź, tutaj więcej opcji. Aha, bo ty jeszcze tak nie umiesz. Uuu, to może przewiń, dzidziusia? Chodź, nie śpi już, no. Myślę, że tak, dzisiaj sobie w ogóle dołączymy do naszego Jeremiego. Zobaczmy, jak jego praca tutaj wygląda. Po raz kolejny. Zobaczmy, czy uda nam się osiągnąć kolejny poziom jego umiejętności w pracy, żeby też więcej hajsu zarabiać, nie? <laughs> Także co, Jeremy, idziemy do robotki, jest dosyć zimno, w ogóle to jest zima już. Nie, ja cię kręcę, czyli co, u nas nie będzie śniegu? Trochę lipa, powiem wam, bo jednak to pokolenie mi się kojarzy takie bardzo rodzinne, czyli każda pora roku, zabawy z dziećmi w śniegu, lepienie wspólnie bałwana. Dobra, pobierz próbkę tkanki u pacjenta, tkanki pacjenta. Dobra, to chodź tutaj w takim razie.
Możesz? Zbadaj pacjenta, pobierz próbkę tkanki. Wytniemy mu coś, co? Chodźcie, idziemy wycinać mu to i owo. Co mu wytniesz? Tylko tyle? Nie, myślałam, że mu coś wytniesz. Tak jest słabe. Analizuj próbkę pobraną od pacjenta. No to co, idziemy tutaj. Analizuj. Chodź. To tak jak przy covidzie, nie? YouTube mnie zbanuje za to słowo? Nie wiem, chyba był czas, kiedy banował. Mam nadzieję, że nie. Jak zwykle na przekór światu. Dobra, analizuj próbkę. Mam nadzieję, że wszystko będzie z naszym pacjentem dobrze i przeżyje. Co? Testowanie próbki tkanek Sima o imieniu Simon Brown za pomocą analizatora chemicznego powiodło się. Wyniki zdecydowanie wskazują, że pacjent jest nosicielem jakiejś choroby zakaźnej. Jeremy musi ją zdiagnozować i wyleczyć. Mhm. No to co, rejestrujemy, tak? Dane wyniki analizy próbki. Chodź. Czyli choroba zakaźna, czyli prawdopodobnie my też możemy zachorować. To byłoby ciekawe, wiecie, jakby nasz sim, będąc w szpitalu, mógłby się zarazić od innego sima. To byłoby całkiem realistyczne. Czy w ostatniej tej, jak to się nazywa, aktualizacji weszło w życie to, że nasze dzieciaczki, gówniaczki i tak dalej, kaszojady mogą wychodzić z łóżeczka? Zaraz zobaczymy. Prześwietlę ciała pacjenta. Jak ja mam go tu wsadzić? Skierowanie lekarskie, słaba diagnoza. Zbadaj pacjenta. Jak? Badaj ciało pacjenta, używając sondy medycznej, aby sprawdzić stan zdrowia pacjenta siedzącego na kozetce. Sondy. Skierowanie lekarskie. Badanie rentgenowskie. Co to będzie? Charlie ma urodziny. Szarlotka, Szarlotka. To nie? To by pasowało tak tutaj takie o prześwietlenie, nie? Czy nie? Nie wiem, zobaczymy, czy to jest to. Chyba jednak nie. A nie trafiłam. Dobra. Wyniki prześwietlenia aparatem rentgenowskim Sima i imieniu Simon wskazują, że możliwa jest choroba dla... <laughs> A, trzeba... Dobra. Sondy. Skąd ja wezmę sondę? Weź, szczuś, siądź. Zabawne skierowanie lekarskie na bieżni, no chyba nie, przyzwoita diagnoza. Jejku, nie wiem, zbadaj pacjenta. Prześwietl ciało. A, znowu tkanka rozmawia o ogólnym stanie zdrowia. Dobrze, zbadaj pacjenta. Ogólnie, aha, dobra, zajrzyj do uszu. Okej, zajrzyjmy, dobra. No zajrzyj. Do oczu. Kurczę, to tak solidnie nawet badamy. Nie jesteśmy tacy byle jacy. Dobra, zmierz temperaturkę. No dobrze, proszę bardzo, zmierzyliśmy. No i co? Teraz rentgenowskim serią, przed chwilą go zabrałam, no. Yes. A ja nie mogę. Badanie rentgenowskie, chodź. Jeszcze raz, bo wiesz co, nam się chyba pomyliło nam się wcześniej. Dlatego jeszcze raz będziemy cię badać. Wiesz, tak dla pewności, że niby jesteś chory, niby nie chory. Może wcale nie zarażasz.
Może. <laughs> W ogóle co ja muszę wam powiedzieć, to takie troszeczkę informacyjne będzie. W zasadzie bardzo. Wiecie, że założyłam drugi kanał gamingowy, ale jednak staty mówią swoje i tak dalej. Wiele rzeczy mówię za tym mi, że wracamy tutaj <laughs> ze wszystkimi grami, będzie jeden kanał. Będzie vlogowy osobno, ale osobno będzie. Także jak będziecie chcieli oglądać inne gry oprócz Simsów, tak, też się pojawią, tak. <laughs> Nie, rachunki. Ja pierdzielę, mnie nie stać. Dobra, demol. Rozmawiaj o ogólnym stanie zdrowia pacjenta znowu? Mhm. Ale nie będę tego. Mogę już pewna diagnoza, zimne dreszcze i to jest zaraźliwe? Teraz, gdy Jeremy zdiagnozował schorzenie, na które cierpi leżący na kozerce lekarskiej Simon Brown, można mu zrobić zastrzyk. Yes. Lubię zastrzyki, dobra. Jezu, wyjdę na psychopatkę tutaj, dobra. Wyproś, lecz pacjenta. Zaszczep. Dawaj szczepione. Dawaj szczepione. Jest wyleczony, nara. Pacjent prześwietli ciało, prowadź badania, aby uzyskać diagnozę. Dobra, chodź, teraz ciebie pobierzemy. Wyglądasz tak słabiutko, moja droga. Słabiutko wyglądasz, już ci pomożemy tutaj. Mhm. Dobra, udało nam się pobrać. Prześwietlimy teraz ciebie, moja droga. Tak jest. Prześwietl ciało. Proszę bardzo. Okej, zmierzymy temperaturę. Zmierz. Ładnie, cacy. Czy osiągniemy kolejny poziom? Fajnie byłoby. Ile mamy czasu? Mamy 4 godziny. Myślę, że z palcem w nosku nam się uda. Do oczu musimy ci zajrzeć, moja droga. I co ładnie już. Jeszcze o uszy. Uszy, ona to będzie miała jakąś chorobę taką niefajną. Dobra. Tamten miał zimne dreszcze. Czy to jest zaraźliwe? Dobra, moja droga, musisz sobie pobiegać niestety. Także chodź, na bieżnię idziemy. Ja nie wiem, mi by się nie chciało, będąc chorą, biegać na bieżni. Naprawdę, ja bym się wykończyła. Ja bym glebę zaliczyła. Ona powinna glebę tu zaliczyć, moim zdaniem, no bo to nie jest rozsądne tak robić. No chyba, że serduszko badamy czy coś. Nie wiem, nie znam się na tym, ale ja bym padła, będąc chorą. Jakby mi kazali biegać na bieżni. O nie. Aha, śmieci lubisz. O, i pięknie. Co my tu jeszcze będziemy robić takiego w takim razie, skoro analizujemy? Dobra, no to chodź. Przeanalizuj sobie tą próbeczkę. W ogóle jak tu sytuacja u ciebie wygląda? Z powodzeniem zdiagnozuj i wlecz dwóch pacjentów. Kurde, jakby ta nam się laska udała wyleczyć, zdiagnozować ją, to byśmy to osiągnęli tutaj. Może awansu od razu by nie było. No raczej nie. Ale wiecie, zarejestruj, chodź. Rejestruj. Ale zawsze by to coś było, nie? Coś w dobrym kierunku byśmy poszli w każdym razie. No, dobra. Powiesz znowu? Rozmawiaj o ogólnym stanie. Gdzie jest ta pacjentka? Chodź. Za chwilę kończymy robotę, ale... O, no nie, kurde, nie będziemy strzelać, nie? Nie, no tak głupio strzelać. Albo wydłużymy sobie czas pracy? Nie wiem, nie wiem co robić. Oh my gosh, dobra, zbadaj pacjenta, zmierz temperaturę jeszcze raz. <laughs> <gasps> Szansa na przyzwoitą diagnozę. Przyzwoita, ale strzelać nie będę. No, rany kogutka, zajrzyj do oczu, prześwietl ciało, nie wiem. <gasps> O. Nie, nie, jeszcze nie, nie kończymy, nie kończymy. Dobra. Enedu, rike, fake, torba, borba, usmysmake, deus, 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 raz, dwa, trzy i wyparłeś właśnie. Potrójna groźba? O. Teraz, gdy Jeremy zdiagnozowano, co cierpi Katarzyna Fakuda, może ją zoperować. Na stole operacyjnym, o Jezus Maryjko. Boże. Będziemy operować. Zbadaj pacjenta? Jezu, to jest niebezpieczne. Zostań dłużej. Gdzie ja mam ją niby operować? Jak? W jaki sposób? Lecz pacjenta. Skieruj na operację. Strzelaliśmy. Nie dość, że strzelaliśmy. Co jej może dolegać, to teraz będziemy ją ciąć. <laughs> Czajcie to. I tacy lekarze są, żeby nie było. Są tacy lekarze, którzy strzelają, tną, a później udają, że nic się nie stało. Aha, co, tu nic nie ma. <laughs> A on nawet się nie trafia. Jezu, jesteśmy beznadziejnymi lekarzami. Serce wyciągnął. <laughs> Z ketchupem posmarował. Dobra. Jezu, nie wiem, co z tego wyjdzie. Nie powiodło się. Operował na podstawie złej diagnozy, przez co nie udało się wyleczyć Simki. To nie będzie wyglądało dobrze w jego <laughs> ocenie pracy. No, kochani, nie wystrzelaliśmy tego za bardzo, no, także wracamy do domu, ale zarobiliśmy tysiaka. Kurde, pomimo, że... Dobra, nieważne, nie ma o czym gadać. Ja powiem wam, że ja bym nie była dobrym <laughs> lekarzem. Dobra, nieważne. Dziecko, co tu się z tobą dzieje najlepszego? Jejku, chodź tu, gdzie był nocnik? Ej, zginął nocnik. Akcja nocnik. Tu był, chodź, skorzystaj sobie, okej? Dobra, dzidzia beczy, przewiń dzidzie. Możesz sobie również ją nakarmić. Ojoj, to z tobą to w ogóle jest źle. Dobra, to weź się tam poogarniaj. Aha, nakarmisz? Piesku, idź sobie stąd. Podejdź tu. O, zmień brudną pieluszkę i nakarm. Ładnie, dobra. A ty? Ty się chcesz bawić. No to weź buduj wieżę ładnie. Mhm. Dobra, i teraz tak przeszukaj. Zrób pranie, upierz w bali ładnie. Dobra, posprzątasz tutaj przy okazji. No, a ty się kąpciasz, także fajnie, nie ma to tamto. Mamy 3000 simoleonów. Jeżeli chodzi o nasze rachunki, niestety nas znowu nie stać. Nie będę tego komentować, nigdy nas nie będzie na nic stać tutaj w tej grze, no.
Ja nie wiem, co to będzie. Rozmnażam żaby nawet, żeby coś z tego było. Dobra, wyhodowała nową żabę, fajnie. Dobra, wiesz co, ty nam tutaj pomożesz troszeczkę dzisiaj, wiesz? Zrobisz coś na kolację. Późno wróciliśmy do domu. Bewsztyk tatarski. Dobra, ty nam tutaj upierzesz piąty poziom, fajnie. Powiem wam, że nawet się coś dzisiaj te Simsy nie tną. Jestem zachwycona, jestem zszokowana wręcz. Także bardzo się z tego powodu cieszę, że tutaj się tak nie tnie. No przeważnie to się wiecie. Ścina nieładnie. No ale dobra, niechaj tak będzie. No wypierzesz to? Jejku, strasznie ciężko ci to idzie. Sprawność fizyczna jej podupada tutaj. No ale cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz. A Anastazja ma urodziny. No pięknie, wyładuj i przenieś na sznurku. Jejku, światełko mi zgasło, wiecie? Jezu, nie lubię tego. Nie lubię, jak tak się dzieje. No, od razu lepiej. Dobra, ty to wypierzesz, wymienisz wodę. Anastazja ma urodziny. Wiecie co, ja ją postarzę w takim razie. Chodźmy. Ma urodziny, no i fajnie. Dobra, zobaczymy sobie nasze dzieciątko, przejdziemy sobie do kasa, przebierzemy ją, żeby tak fajnie wyglądała, co nie? Fajnie będzie. Dobra. I prezenty, tak? Ja bym chciała prezenty. O nie, <laughs> rezolutna, najgorzej. O, załamka. Dobra, myślę, że przejdziemy sobie w takim razie do kasa. Zobaczymy, jak ogólnie nasza maleńka wygląda. No, także zabieram was. Nie chcę nic robić. Ej, okej. <laughs> Dobra, kochani, jesteśmy w kasie. I mamy naszą Anastazję Santos. Po kim ty masz zielone oczka? Po Aurelce? Mhm. Po mamusi. Dobra. Ale coś mi się tutaj baguje, już widzę. Aha. Dobra, co ja bym chciała? Ja w zasadzie tego uczesanka sobie tak nie korzystałam, a bo jest przesłodkie. Słodkie jest. Dobra, makijaż. Ja bym wyleciała tutaj sobie na detale skóry bardziej. Mhm. O, ładny skin. Może być. Albo ten. O Jezu. O, nie wiem. Chyba ten. Dobra, poległam. <laughs> Dobra, co mamy tutaj z ciuszków? O Jezu, jak ja słodkie. Lubię Simsy. Mhm. Dobra, lecimy <laughs> dalej. O Jezu, jakie fajne są te piksele. No i dobra. O Jezu, ja bym ją w ogóle w sukienkę się ubrała, ale tak głupio, nie? Jedna będzie... Dobra, ładna. O, i takie buciczki. O Jezu, jak słodko to wygląda. Dobra, ubierzmy tutaj coś innego. Tego kotka. O Jezu, świąteczny kotek. A, dobra. A to jest do spanka. No to co, pampersik. W pampersie będziesz spać? O Jezus, oh my gosh, oh no. Mhm. Kto cię tak skrzywdził? <laughs> No. Jo, jo, nie, no, a może? <laughs> Zaczekajcie. No takie...
O, a kurde, taka gumka jest. Nie, no gumka jest. Szlaczek, szlaczek. Chyba że tutaj byłaby... O, takie coś pod gumeczkę. No fajnie to wygląda, podoba mi się bardzo. Tak słodko. Chyba że fryzurę byśmy zmienili teraz na... Zaczekaj, to zaczekaj, to zaraz coś znajdę i będzie ładnie. O, nie, za dużo. A to? O, <laughs> no. Słodziutkie. Dobra. A, lubię te Simsy. Powiem wam, jak tak człowiek sobie zrobi przerwę i wraca, to... A, no, tak jest. To odpada. Odpada od razu. Dobra. A, słodkie. Słodziutkie to jest wszystko. Naprawdę. Dobra, na basen. O, takie myśmy dali. Tutaj na ciepłą pogodę. Na ciepłą pogodę to ja bym takie spodenusie na przykład. O, też bardzo fajne. No a na zimę, no to wiadomo, takie zimowe, cieplutkie by było fajne. To mi się bardzo podoba. Jakieś buciczki takie, wiecie. O, o, te są fajne, bardzo fajnie tutaj pasują. Myślę, że tak byśmy to zostawili. Także nasza Anastazja Santos prezentuje się w sposób następujący. A z ciekawostek mogę wam powiedzieć, że miałam tak mieć na pierwsze, ale mam na trzecie. <laughs> Dobra, wracamy do giery. Jesteśmy w naszym cudownym domku, gdzie już nie mamy porządku. <laughs> Nie, straszne to jest, naprawdę to jest straszne, przerażające. Nie wiem, musimy coś tutaj wykombinować. Odchwaszczaj teren, chodź tutaj. Może akurat by się udało tutaj coś ich zrobić. Anastazji będzie trzeba łóżko zakupić. I teraz nie wiem, jak to ogarnąć. <gasps> Nie, <laughs> Boże, nie, Buddy, <laughs> o, z teluśkiem jest, o Boziu. No, wszyscy się starzejemy, wszyscy skończymy tak samo. Także wiecie, korzystajcie z życia, bo i tak wiadomo, gdzie skończymy. Dobra, widzicie, przekaż najnowsze wieści. Nie możemy tego jeszcze sprzedać? Opryskaj przeciwko owadom. Aha, nie mam co sprzedawać. Ajajaj, niedobrze. No to stary, idziesz na ryby, mój drogi. Chodź. Bo jak tutaj to chyba tutaj zimy nie będzie jako takiej, na to wychodzi. Więc w zasadzie to nie będzie najgorzej, tylko że nie mam na rachunki, nie mam na łóżeczko dla dziecka, na nic nie mam, na nic mnie nie stać. Tak to właśnie jest, bawić się w rodzinie, a nic nie mieć. Dobra, to w takim razie... Tak musimy, nie tu, <laughs> w tryb budowania przejść. Moi drodzy, piszemy sobie nasz ulubiony kod BB move, move, objects, objects, objects on. Tak, i kupimy łóżko. Ja myślę, że to sobie sprzedamy, bo nas nie stać. Skopiujemy sobie to, żeby dziewczynki nie czuły się poróżnione, żeby miały podobnie, którymi to klawiszami było, tymi. Dobra. No i już mnie nie stać.
Dobra, no trudno, będzie jeden nocnik. Takie nieuczciwe trochę się tu załatwiać, to w takim razie może dam... No dobra, okej, no jako tak to będzie. Dobra, zejdźmy sobie na dół. Jezu, nie mam prądu. Masakra, bezczelnie to jest. Dobra, chodź, wyjmij dziecko. Wyjmiesz dziecko. Krowa pewnie już nas nie lubi. Posprzątaj oborę, stary łowił. Złowiłeś coś? Nie. O, te, u. Nie? Wypuściłeś? A jakby nawet to były śmieci, to ja bym chciała. <laughs> To coś by się wymyśliło. Dobra, napełnij miskę. Nie, dramat. A mleczko? O. Krowa żyje w ogóle? Koniczynka zawołaj. Nie wiem, co z tego wyniknie, naprawdę. Powiem wam, ciężka sprawa, ciężka sprawa. A ty siedzisz u góry. Jesteś głodna. Wiecie co, ja ją teleportnę na razie, bo ona nie umie chodzić. Także otwórz i weźmy to, wyciągnijmy. Weź sobie po prostu porcję. O, ty też w zasadzie możesz sobie zjeść i spędzić sobie razem czas. Tobie to w ogóle nie w 5, nie w 9 to idzie, powiem ci szczerze. Także rachunki, ja nie wiem, co to będzie. Słabiutko. Bardzo słabo. Nie wiem. Skorzystaj. Niedobrze, bardzo niedobrze. Koniczyna zawołaj, zawołasz tą koniczynkę w końcu. No, słabo. Powiem wam, słabiutko. Ten zaraz nam padnie. Ale tak, prąd, później wyłączą wodę, tak? Wodę nam wyłączą i dopiero później może tutaj przyjść ktoś, jakiś windykator, co nie? No to nie najgorzej. <laughs> Mamy trochę czasu. Jezu, wszystko to jest w opłakanym stanie, po prostu wydój. Nakarm. Jezus Maria, co tu się dzieje? Chodź tu do góry. Korzystaj z nocnika. To ty tu utknęłaś, dziewczynko. Oj, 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 dobra. Teleport. O nie! <laughs> Nie nauczy się sama. <laughs> Nie wiem, ogarnę to. Ogarnę to z wami. Z wami zawsze to ogarnę. Przecież, no kurde, nie ma to tam, to przecież, no rany, kogutka, co tu się dzieje najgorszego? Nie jest tej kupy, fuj. Ile? <laughs> Idź jeszcze. Uf. Ogarniesz tu? Jezus Maria, co tu się dzieje? Gdzie są dzieci? Dziecko tu zasnęło. Rany boskie, weź to dziecko, obudź. Nie, <laughs> nie. Hej no, gdzie jest dziecko? To jest dziecko, <laughs> obudź się. Nie, nie obudzisz? Dziecko jest... Boże, wyrodna matka. Podejdź tu. No jedno dziecko jest mądre, matka poszła spać, stary próbuje coś wymyśleć. No coraz lepiej tutaj. Weź porcję, nie, nie bierz porcji, weź to posprzątaj, sprzątnij. Może dziecko tutaj zajdzie w końcu, co? Dobra, i weź, sprawdź, jak się ma małe dziecko, pewnie ci powie, że chce iść spać i ty stwierdzisz, że będziesz dobrym ojcem i uśpisz dziecko. Tak? Lulu?
<laughs> Nie, dobra. Niestety, tak trzeba. Wiecie, czasem tak <laughs> za godzinę idziesz do roboty. <laughs> Dobra, przegwizdane, powiem wam. Śpi. Dzisiaj z nim nie pójdziemy, dzisiaj sobie go odpuścimy. Może sam ogarnie robotę. Dobra, bo my będziemy tak czy siak musieli się zająć domem. Jeremy wyślij w pojedynkę. Ja nie wiem, biedny chłop. Żal mi go, wiecie? Żal, no kobieta też powinna pracować, no ale jak wiemy w tym pokoleniu właśnie o to chodzi. Szarlotka ma urodziny, czyli zajebiście, bo ona dorośnie i nam pomoże w domu. <laughs> Taki jest plan. Matka nam pomoże. Dobra, idź do pracy. Nie masz wyjścia niestety. Life is brutal. Melanie straciła włosy. Szybkie pytanie. Ja planuję sobie gdzieś. Dobra, co nas to? Dobra, kochani, chodźmy tutaj. Zrobimy coś, wyrzuć zepsute jedzenie, chodź. Dobra, zrobisz coś dobrego? W zasadzie mamy coś chyba, więcej opcji otwórz. Aha, wszystko było zepsute. Dobra, podaj śniadanie, sałatka owocowa, nie mamy prądu, tak. Wodę jeszcze mamy, więc są... Dobra, jest ciężko, pokaż rachunki. Mamy auto sprzedaż włączoną. O Jezus Maria. Mhm. Dobra, zdarza się każdemu, co nie? Sprzedaj wszystko. Ej, pomożesz nam, króliczku, bo tamten zdechł i nie ma kto nam pomóc. <laughs> Nie, wodę nam odcięli. <laughs> Niedobrze. A Jezu, strasznie niedobrze. Nie, jest coraz gorzej, naprawdę. Nie. Dobra, coś tam sprzedamy. Krowa jest brudna, także chodź tutaj, wyczyść krowę. Mam nadzieję, że da się nam wydoić. Bardzo niski, brudna. Ona będzie chciała od nas odejść, ja bym się nie zdziwiła, ja sama bym odeszła. Naprawdę, ja bym nie siedziała z takiej... Nie, ja bym odeszła, gdyby nie dbano. Czy krówka sama się nie umyje? No rany kogutka, biedna krówcia. Dobra. Mleko sprzedamy, wiecie? Będziemy tacy i sprzedamy. Dobra, chodź na ryby. Ja wiem, że twój mąż zajebiście łowi ryby, ale ty też powinnaś się nauczyć. 104 za mleko. 3000. No nie, no może w następnym odcinku uda się nam ogarnąć, nie? Dobra, hej, co tam się ora? Chcesz zobaczyć nowego mema z Instagramu? Lol, genialny. Niech tak będzie. Aha, soczta, świetnie, coraz lepiej. Dobra, a dzieciaki? Dzieciaki, jako tako żyją. Nie jest źle. Szarlotka ma dzisiaj urodziny. Tak? Dzisiaj? Dzisiaj. Nie mamy tortu. Smutne będą te urodziny bez tortu, ale nie mamy prądu. A jak nie mamy prądu, to... O Jezu, jak ja nie lubię tego telefonu. Podoba mi się, ale... Dom, zakupy, zakupy. Kup prezent. Aha, tutaj nie będzie tortu, nie? O, jest smutne.
Dobra, no trudno, będzie bez urodzin. No smutne, ale następne urodziny będą zacne. Na pewno. Będą lepsze niż te. Kurde, Jeremy o wiele fajniejsze ryby łowi. Jeremy powinien się zająć łowiectwem. Rozmnażaj żabę. No tu nie mam za bardzo z kim rozmnażać. Dobra, sprzedaj. Nie, nie zarobimy dzisiaj na te rachunki. Nie ma szans po prostu. To jest nierealne. Sprzedaj. Albo może jednak? Chodź, chodź, rośliny sprzedaż. Jezu, jaka ty jesteś biedna. Dobra, a tutaj jeszcze nie. Okej. Rachunki? Jeszcze? <gasps> 576. Co ja tu mogę zrobić, żeby te rachunki ogarnąć? Biedny piesek, nawet psa nie możemy umyć. A czekajcie, patrzę, co tu opylić, nie? Na tej działce. Może jest tutaj coś. O, lisek, lisek, lisek. Dobra, ale z liskiem to nie będziemy zadzierać. Zejdźmy sobie tutaj. Może coś tutaj będzie ciekawego, fajnego. O, wykop. Chodź, chodź, trzeba szukać. O, są rachunki, dobra. Mąż wrócił. Na całe szczęście mąż wrócił. Widzicie, jak to dobrze mieć męża? Zapłać. Może nie ty, ty idź se kop. Chodź, opłać rachunki. Jezu, jak dobrze. Weź gotuj, ugotuj ciasto dla torta, torta dla dziecka, torcik dla dziedziusia, no. Tort, o, ciasto czekoladowe, chodź, że ugotuj. No, pomożesz raz, kapsuła czasu, dobra. To ty, mamuśka, chodź sobie skorzystasz. Aha, no i co? Dobra, jak ta śpi, no to niech śpi. Dobra, wrócisz do domciu, ty zrobisz... Aha, fajnie. Fajnie zrobiłeś, nie? Dobra, chodź. Czyli ty zrobisz. Chodź do domku. Zrobimy, jak chcesz już urodziny. Ja chcę już urodziny. No, bardzo, bardzo, bardzo fajnie byłoby, gdyby urodziny się pojawiły. Nawet w tym odcinku. To byłoby coś, nie narzekałabym. Ale oczywiście zachowamy się jak Polsat i zrobię wam psikusa, czyli urodziny będą w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I co? Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Będą urodziny Charlotty, także fajnie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!